Ciągłe zmęczenie, brak sił, mgła w głowie i bóle ciała to nie zawsze kwestia wieku czy braku kawy. Coraz więcej badań pokazuje, że winny może być ukryty stan zapalny. Taki, którego nie widać, a który potrafi skutecznie wysysać energię dzień po dniu. W tym odcinku wyjaśnię Ci, czym naprawdę jest stan zapalny i dlaczego w wersji przewlekłej odbiera Ci chęć do działania. Opowiem, jak wpływa na mózg i mięśnie, jakie objawy w codzienności powinny Cię zaniepokoić i jakie proste badania możesz zrobić, by sprawdzić sytuację. Dowiesz się też, co w naszym stylu życia ten stan zapalny podkręca i co można zrobić, aby go wyciszyć. Na końcu dostaniesz praktyczny plan krok po kroku, który pozwoli Ci podnieść poziom energii już w ciągu kilku dni. Jeśli od dawna zastanawiasz się, dlaczego jesteś zmęczony mimo odpoczynku, to ten film da Ci odpowiedzi i konkretne rozwiązania. Zacznijmy od podstaw. Stan zapalny to naturalna reakcja obronna organizmu. Gdy się skaleczysz albo złapiesz infekcję, ciało uruchamia armię komórek odpornościowych. Pojawia się ból, zaczerwienienie, czasem gorączka. To właśnie ostry stan zapalny. Szybki, intensywny i potrzebny, by się wyleczyć. Problem zaczyna się wtedy, gdy ten mechanizm nie wyłącza się całkowicie i zamiast zgasnąć, utrzymuje się na niskim poziomie przez tygodnie, miesiące, a nawet lata. Mówimy wtedy o przewlekłym stanie zapalnym niskiego stopnia. On nie daje spektakularnych objawów jak ostry ból czy gorączka, ale działa podstępnie. Osłabia mięśnie, odbiera energię i zwiększa ryzyko chorób przewlekłych. Po pięćdziesiątym roku życia naukowcy opisują to zjawisko jako inflammaging, czyli starzenie zapalne. Z wiekiem nasz układ odpornościowy coraz częściej pracuje tak, jakby był w lekkim, permanentnym stanie gotowości bojowej. Co to oznacza w praktyce? Ciało funkcjonuje z ciągle podniesionym alarmem, co męczy organizm, spowalnia regenerację i sprawia, że łatwiej czujemy się wyczerpani. Ciekawostka. Komórki, które się zestarzały i przestały prawidłowo działać, same zaczynają wydzielać substancje prozapalne. Można powiedzieć, że zamiast pomagać, dolewają oliwy do ognia. Dlatego przewlekły stan zapalny bywa niewidzialny, ale jego skutki widać na co dzień w braku energii i słabszym samopoczuciu. Wielu osobom trudno uwierzyć, że coś tak biologicznego jak stan zapalny może powodować tak subiektywne objawy jak zmęczenie czy mgła w głowie. A jednak nauka tłumaczy to bardzo konkretnie. Główną rolę odgrywają tutaj cytokiny prozapalne, takie jak interleukina sześć, I L sześć czy czynnik martwicy nowotworów alfa, T N F A. To substancje chemiczne, którymi komórki odpornościowe porozumiewają się między sobą i z mózgiem. Kiedy ich poziom rośnie, mózg odbiera sygnał: jesteś chory, zwolnij.
Efektem jest tak zwane zachowanie chorego, czyli zestaw reakcji, które każdy z nas zna z przeziębienia. Senność, brak motywacji, spowolnione myślenie, niechęć do aktywności. To mądry mechanizm. Dzięki niemu organizm oszczędza energię na walkę z infekcją. Problem pojawia się wtedy, gdy stan zapalny nie gaśnie, ale trwa miesiącami. Wtedy ten sygnał nie wyłącza się i zaczynamy odczuwać przewlekłe zmęczenie, mgłę mózgową, obniżony nastrój. Badania pokazują, że osoby z wyższym poziomem C R P czy I L sześć znacznie częściej skarżą się na długotrwałe wyczerpanie i problemy z koncentracją, nawet jeśli nie mają ostrej choroby. Można więc powiedzieć, że przewlekły stan zapalny to jak cichy komunikat wysyłany do mózgu. Oszczędzaj energię. A my odczuwamy to jako brak sił i kłopoty z jasnością myślenia. Przewlekły stan zapalny jest podstępny, bo nie daje spektakularnych objawów jak gorączka czy silny ból. Zamiast tego wysyła sygnały, które łatwo zbagatelizować i przypisać do normalnego starzenia się. Jak mogą wyglądać te objawy na co dzień? Budzisz się rano i mimo pełnej nocy snu czujesz się tak, jakbyś w ogóle nie odpoczął. To tak zwane poranne rozbicie. W ciągu dnia pojawiają się nagłe spadki energii, zwłaszcza po posiłkach. Coraz częściej towarzyszy ci mgła w głowie. Trudność w koncentracji, zapominanie prostych rzeczy, wolniejsze kojarzenie faktów. Masz bóle mięśni czy stawów bez wyraźnej przyczyny, jakby ciało było ciągle obolałe. Nastrój łatwo się waha, a drobne rzeczy szybciej wyprowadzają cię z równowagi. Sen niby trwa odpowiednio długo, ale nie daje pełnej regeneracji. Budzisz się zmęczony. Wszystkie te sygnały są nieswoiste, czyli mogą mieć wiele przyczyn. Ale jeśli występują razem i utrzymują się miesiącami, warto potraktować je jak lampkę kontrolną w samochodzie. To sygnał, że organizm działa w trybie przewlekłego zapalenia i trzeba poszukać przyczyny. Skoro wiemy, że przewlekły stan zapalny może odpowiadać za zmęczenie, to naturalne pytanie brzmi, jak to sprawdzić? Pierwszym krokiem są proste badania krwi. Najczęściej oznacza się C R P, czyli białko C reaktywne. Gdy w organizmie toczy się stan zapalny, jego poziom rośnie. Istnieje też bardziej czuła wersja, H S C R P, którą lekarze stosują między innymi w ocenie ryzyka sercowo-naczyniowego. Drugim badaniem jest O B, czyli odczyn Biernackiego. To wskaźnik mniej swoisty, ale często podwyższony przy przewlekłych procesach zapalnych. Ważne, by pamiętać, te testy są jak lampka kontrolna. Sygnalizują, że coś się dzieje, ale nie mówią dokładnie co i gdzie. Wynik zawsze musi być interpretowany przez lekarza w kontekście Twoich objawów i historii zdrowotnej. Co ważne, zmęczenie ma też wiele innych przyczyn, które trzeba wykluczyć. To na przykład anemia, niedobór żelaza, niedoczynność tarczycy, niedobory witaminy B dwanaście i D, bezdech senny, choroby serca czy płuc, a także skutki uboczne leków, na przykład niektórych stosowanych na ciśnienie czy depresję. Dlatego jeśli od dawna czujesz się bez energii, warto porozmawiać z lekarzem i zrobić podstawowy pakiet badań. To pierwszy krok, by sprawdzić, czy za twoim zmęczeniem stoi stan zapalny, czy coś innego.
Jeśli przewlekły stan zapalny odbiera nam energię, to warto wiedzieć, co go podkręca, bo wiele z tych czynników mamy pod kontrolą. Pierwszy winowajca to sen, a właściwie jego brak. Już kilka zbyt krótkich nocy z rzędu potrafi podnieść poziom markerów zapalnych, takich jak C R P czy interleukina sześć. Organizm pozbawiony odpoczynku traktuje to jak stres i reaguje stanem zapalnym. Druga sprawa to dieta pełna produktów ultraprzetworzonych. Słodkie płatki, fast foody, gotowe dania, nadmiar słodyczy. Badania jasno pokazują, że im więcej takich produktów, tym wyższe markery zapalne we krwi, nawet u osób bez nadwagi. Trzeci czynnik to tkanka brzuszna. Tkanka trzewna, która gromadzi się wokół narządów, jest aktywna metabolicznie i sama wydziela substancje prozapalne. To dlatego nadmierny obwód w pasie tak mocno łączy się z gorszym zdrowiem. Do tego dochodzi stres przewlekły. Utrzymuje wysoki poziom kortyzolu i zaburza pracę układu odpornościowego. A także brak ruchu i palenie papierosów, które dodatkowo wzmacniają tło zapalne. Dobra wiadomość? To wszystko są czynniki modyfikowalne. Każda zmiana, lepszy sen, zdrowszy talerz, codzienny spacer, to krok do wyciszenia stanu zapalnego i odzyskania energii. Skoro już wiemy, co podkręca stan zapalny, przejdźmy do najważniejszego – jak go wyciszać. I tu nie chodzi o skomplikowane terapie, ale o codzienne wybory. Na pierwszym miejscu stoi dieta śródziemnomorska. To najlepiej przebadany model żywienia pod kątem obniżania markerów zapalnych. Jej fundamenty są proste. Połowa talerza to warzywa i owoce, bogate w antyoksydanty, źródłem białka są ryby i rośliny strączkowe. Węglowodany pochodzą głównie z pełnych ziaren. Tłuszcz numer jeden to oliwa z oliwek, a do tego orzechy i nasiona. Mięso czerwone i żywność przetworzona pojawiają się tylko okazjonalnie. Kolejny filar to sen. Minimum siedem godzin, regularna pora kładzenia się spać i ekspozycja na światło dzienne rano. Wieczorem warto ograniczyć niebieskie światło z ekranów i zadbać o rutynę wyciszającą. Trzeci krok – ruch. Najlepiej umiarkowany, ale regularny. Dla osób po pięćdziesiątym świetny jest szybki marsz, jazda na rowerze czy pływanie. sto pięćdziesiąt minut tygodniowo. Do tego dwa proste treningi siłowe, na przykład z gumami czy lekkimi hantlami. Nie zapominajmy o mikrobiomie. Jelita to cichy regulator zapalenia. Dlatego codziennie warto sięgać po błonnik, pełne ziarna, strączki, warzywa i produkty fermentowane, kefir, jogurt naturalny, kiszonki. Małe kroki, jak zamiana słodkiej przekąski na owoc czy wprowadzenie dwudziestominutowego spaceru, już po kilku dniach mogą sprawić, że poczujesz więcej energii. Podsumujmy. Ciągłe zmęczenie nie zawsze oznacza, że tak już musi być. Bardzo często winowajcą jest przewlekły, ukryty stan zapalny, który działa jak cichy złodziej energii. Dobra wiadomość jest taka, że mamy na niego wpływ.
Nie musisz robić rewolucji. Wystarczy spróbować dziesięciodniowego planu. Śpij siedem osiem godzin. Codziennie ruszaj się przynajmniej dwadzieścia trzydzieści minut. Zamień słodycze i przetworzone przekąski na owoce albo orzechy. Pij więcej wody i notuj w skali zero do dziesięciu, jak zmienia się Twój poziom energii. Spróbuj, a sam zobaczysz różnicę. A jeśli chcesz więcej sprawdzonych porad o zdrowiu i energii po pięćdziesiątej, zasubskrybuj FitFakt, bo każdy dzień może być pełniejszy życia.